TV Oławska Telewizja Internetowa. Jesteśmy obecnie w miejscowości Lipki, a właściwie na wałach biegnących wzdłuż tej miejscowości. Za nami Odra, po drugiej stronie zalewany właśnie polder Oława Lipki. Wały są całe, w kilku miejscach są mocno przemoczone i przeciekają, ale mieszkańcy przy udziale Straży Pożarnej oraz wojska zabezpieczają, więc na chwilę obecną nie ma bezpośredniego zagrożenia ani przerwania wałów, ani wylania, więc sytuacja jest stabilna, aczkolwiek tak jak obserwujemy, może ona się zmienić w każdej chwili. W każdym bądź razie nie ma zagrożenia obecnie przerwania.
No woda wzrasta, ja wiem, od 10 do 15, od 9 do 14 był taki przypływ wody. No, stopniowo wzrasta, niedużo, ale wzrasta.
Czy Pana zdaniem istnieje realne zagrożenie dla innych miejscowości, w tym dla Oławy?
Moim zdaniem no istnieje, bo tutaj w trzech częściach wału zaczęły się przecieki robić, wojsko, straż sypią worki z piachem i to uszczelniają, ale nie wiadomo, co będzie, jeżeli ta największa fala przyjdzie.
A czy istnieje realna groźba, że te wały po prostu nie wytrzymają?
No istnieje, istnieje. No są przez obfite opady deszczu namoknięte, no i
Jesteśmy w Lipkach, gdzie właśnie trwa akcja umacniania wałów. Jak naprawdę wygląda sytuacja obecnie?
W tej chwili trwa akcja umacniania i uszczelniania wału tutaj na terenie obok miejscowości Lipki. Wał przesiąka, ale staramy się tutaj wspólnie z wojskiem i z mieszkańcami miejscowości uszczelnić ten wał i zabezpieczyć przed przerwaniem jego.
Jak wielkie jest zagrożenie, że ta woda może jednak się przelać przez wały albo je rozerwać?
No, zagrożenie jest dosyć duże, dlatego że w tej chwili jeszcze nie ma fali kulminacyjnej, która jest przewidywana dopiero na godziny wieczorne, czyli ta woda, która w tej chwili jest, jeszcze się podniesie o parę centymetrów. Miejmy nadzieję, że nie będzie to dużo. No i przelewanie się samej fali kulminacyjnej to będzie trwało, tak jak mówią meteorolodzy, około dwóch dób, czyli 48 godzin.
Jakie jest potencjalne zagrożenie dla innych miejscowości, w tym Oławie, jeśli doszłoby do przerwania wałów?
No w tej chwili, jeżeli by doszło tutaj do przerwania wału, jest zagrożenie dla tej miejscowości, no i tak jak pan tutaj mówi, dla samej już Oławy. Mogą zostać domy podtopione w miejscowości Oława.
Ile osób jest zaangażowanych? Widzimy tutaj wojsko, straż pożarną, także lokalnych mieszkańców. Czy te prace będą trwają od rana i jak długo?
Te prace trwają już od godzin nocnych przez cały dzień i będą trwały, dopóki będzie taka potrzeba. Jeżeli zacznie woda opadać i wały zostaną nienaruszone, więc wtedy zobaczymy, sprawdzimy, jaka jest sytuacja, ocenimy ją.
Czy ma Pan jakieś informacje na temat tej nadchodzącej fali? Jak ona będzie wielka? Jak długo będzie trwać? Jak długo będzie się przelewać?
Według naszych informacji, które uzyskaliśmy tam z Centrum Zarządzania Kryzysowego, no, fala jest dosyć duża, jeszcze powinno się podnieść o parę centymetrów. Niektórzy mówią, że może dojść nawet do 8 metrów, tak tutaj na sztabie stwierdzono, ale no wszystko zobaczymy, jaki będzie rozwój sytuacji.
Czy w razie tego czarnego scenariusza planowana jest ewakuacja Lipek?
No zobaczymy, jakim będzie stanie tutaj ten wał. Jeżeli trzeba będzie, to oczywiście będzie ewakuacja, tak.